Witam Państwa bardzo serdecznie. Anna Maria Jaromin, Miss Beskidów dwa tysiące osiemnaście. Znajdujemy się właśnie w hotelu Żywiecki, gdzie trwają przygotowania tegorocznych finalistek. Ja życzę dziewczynom powodzenia, a Państwa zapraszam do zapoznania się z kandydatkami tegorocznej edycji Miss Beskidów.
Denisa Szeligowa, mam dwadzieścia lat, pochodzę z czeskiego Cieszyna. Moja mama jest Czeszka i tata jest Polak, dlatego jestem tutaj w konkursie. Moja pasja jest modeling, moda i taniec. Studiuję szkołę ekonomiczną w Karwinie.
Wiktoria Majewska, mam dwadzieścia lat, pochodzę z Częstochowy. Aktualnie studiuję kultury mediów na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach. Moją największą pasją jest teatr oraz taniec nowoczesny. Uwielbiam współpracować z ciekawymi i otwartymi ludźmi, a scena to mój żywioł.
Sara Rybarska, mam osiemnaście lat, pochodzę z Siennej. Uczę się w liceum o profilu humanistycznym. W wolnym czasie lubię czytać książki. Uwielbiam kuchnię azjatycką. W przyszłości bardzo chciałabym otworzyć własną restaurację. Kocham zwierzęta i uwielbiam pracę z ludźmi.
Róża Warzecha, mam osiemnaście lat, mieszkam w Ustroniu. Uczę się w liceum w Cieszynie. Swoją przyszłość wiążę z architekturą, ponieważ kocham rysować. Jestem uzależniona od sportu. Od trzeciego roku życia uprawiam narciarstwo alpejskie, biegam po górach oraz jeżdżę konno. Kocham promować zdrowy styl życia oraz zarażać nim innych. Jestem tu po to, aby udowodnić wszystkim, że można połączyć sportowy tryb życia oraz kobiecość.
Klaudia Wasilak, mam dziewiętnaście lat i pochodzę z Brzeszcz. Jestem tegoroczną maturzystką. Moimi pasjami od dziecka była muzyka i teatr. Nie wyobrażam sobie życia bez nich. Po maturze zamierzam wybrać się na studia aktorskie w Krakowie. Lubię wyzwania, dlatego uważam, że nie ma rzeczy niemożliwych.
Wiktoria Borkowska, mam dwadzieścia lat, mieszkam w Bielsku-Białej. Jestem studentką pierwszego roku na kierunku zarządzanie w turystyce i hotelarstwie. Pracuję jako kelnerka w restauracji i wraz z mamą prowadzimy sklep charytatywny. Uwielbiam podróżować w kraju i za granicą. W przyszłości chciałabym mieć swój hotel Wellness and Spa, a może nawet całą ich sieć, oczywiście pięciogwiazdkowych. Zapraszam!
Julia Żurek, mam osiemnaście lat, pochodzę z Andrychowa. Uczę się w liceum o profilu matematyczno-fizycznym. Moją pasją jest teatr. Od drugiego roku życia gram w teatrze. Moją pierwszą rolą była rola dwuletniego dziecka noszonego przez wszystkich. Bardzo mi się to spodobało i tak już zostałam w teatrze.
Sabina Żak, mam osiemnaście lat, mieszkam w Cieszynie i chodzę do technikum o profilu technik obsługi turystycznej. Moją główną pasją jest sport i aktualnie zaczęłam przygodę z pole dance. W wolnych chwilach jestem wolontariuszką i wyprowadzam psy z cieszyńskiego schroniska.
Magdalena Kasiborska, mam dziewiętnaście lat, pochodzę z Tarnowskich Gór. Jestem tegoroczną maturzystką. Interesuję się muzyką i tańcem. W wolnych chwilach gram na fortepianie. W przyszłości planuję studiować medycynę.
Nazywam się Sara Skołpilowa, mieszkam w Czeskim Cieszynie i chodzę do liceum ekonomicznego. Moją pasją jest sport, gram w siatkówkę, śpiewam i gram na gitarze. Lubię uczyć się języka polskiego. Dobrze mówię po polsku?
Natalia Błachut, mam dwadzieścia jeden lat, pochodzę z Cieszyna. Aktualnie uczę się na kierunku higienistka stomatologiczna i pracuję w gabinecie stomatologicznym. Moją pasją są podróże, te małe i te duże. W wolnym czasie zarzucam plecak i wyruszam na szlak. Oprócz tego prowadzę z rodzicami zajazd, do którego bardzo serdecznie zapraszam.